No, trzeba przyznać, że szkolenia są bardzo profesjonalne, zakres wiedzy jest naprawdę szeroki, także przygotowują bardzo dobrze do podjęcia pracy tutaj w firmie i zajęcia się właściwie tym tematem.
Jeżeli chodzi o staż, to bardzo mi się podobał kontakt z terapeutami, którzy są bardzo otwarci na nowych ludzi. Terapię prowadzą w sposób tak bardzo dostępny i zrozumiały. Dowiedziałam się więcej rzeczy na temat autyzmu i wiem, że chcę pracować z takimi ludźmi.
Jeżeli chodzi o staż, to muszę powiedzieć, że bardzo mi się podobał, ze względu na to, że mogłam zobaczyć, jak to wygląda naprawdę, jak wyglądają zajęcia z osobami. Mogłam wziąć udział i brać udział i przeprowadzać te zajęcia. Także wiele cennych informacji przede wszystkim zdobyłam, praktycznych i teoretycznych.
Uważam generalnie, że szkolenie jest bardzo ciekawe. Dowiedziałem się dużo więcej rzeczy. Moja wiedza na temat autyzmu bardzo się powiększyła. Szczególnie mam tu na myśli sposoby komunikacji i trudne zachowania. To jest akurat takie dziedziny, w których uważam, że moja wiedza naprawdę się powiększyła.
Mój syn Jędrzej będzie pracownikiem firmy Dalej Razem. Bardzo jest z tego zadowolony. Widać, kiedy rozmawiamy w domu o tym, że będzie pracował, uśmiecha się i jest szczęśliwy.
Najbardziej zaciekawił mnie ogrom zjawiska w Polsce, w jaki sposób jest to odbierane przez innych ludzi, przez społeczeństwo ogólnie.
Uważam, że jak najbardziej na plus dla Stowarzyszenia Dalej Razem, że podjęli tak trudny temat i sprostali, także jestem bardzo zadowolona.
Dla mnie najbardziej takie zaskakujące było to jednak, jak każda z tych osób była jaka różnorodna. I to było dla mnie takie najbardziej zaskakujące, jednak też takie najbardziej przerażające, czy potem dam radę do każdej osoby podejść indywidualnie i znaleźć jakiś taki złoty klucz do każdego.
Przygotowaliśmy odpowiedni strój, garnitur, koszula, krawat, czyli te wszystkie atrybuty, które przy rozmowie kwalifikacyjnej mają znaczenie, także był na to przygotowany.
Troszkę poddenerwowany.
Mhm. Jakaś ciekawostka, coś ci utkwiło najbardziej w pamięci, coś, co ci najbardziej zaskoczyło?
Myślę, że praca chyba z dziećmi, bo jeżeli chodzi o osoby dorosłe, to jakoś tak nie miałam problemu, natomiast praca z dziećmi była dla mnie wyzwaniem, zajęcia z dziećmi były dla mnie wyzwaniem i na pewno ciekawym jakimś doświadczeniem, które na pewno mnie w jakiś sposób ubogaciło.
Myślę, że no, generalnie ciekawi to wydają mi się podopieczni, bo są bardzo różni i trzeba do każdego indywidualnie podchodzić, no i każdy też ma swój określony charakter, co też <laughs> zmusza do jakiegoś myślenia, czy dostosowania się, czy do pracy nad samym sobą, żeby mieć jakiś kontakt.
Później jak dowiedziałam się, że na rozmowie również wykazywał takie lekkie zdenerwowanie, co z jednej strony trochę mnie zmartwiło, że się denerwował, ale z drugiej strony no to taki dobry objaw, czyli mówiący o tym, że zdawał sobie sprawę, że jest to ważny moment w jego życiu, kiedy ze szkoły, z ośrodka wsparcia przechodzi jakby na wyższy szczebel i ma podjąć pracę, więc ucieszyło mnie to bardziej niż zmartwiło to, że się denerwował.
Jestem ciekawa, jednocześnie trochę przestraszona, ale pozytywnie bardzo i już się nie mogę doczekać, kiedy będę mogła spróbować swoich sił.
Uważam, że przyszła praca będzie na pewno ciekawa i będzie gwarantować mi rozwój i na pewno będzie się coś dziać, nie będzie nudy i nie będzie taka stała, znaczy stała w sensie, że będzie się coś dziać po prostu, że trzeba się ciągle rozwijać i to uważam za duży plus.
W tej chwili przygotowuje się do podjęcia tej pracy, lubi przychodzić na zajęcia, jest zadowolony. Także myślę, że wszystko będzie dobrze i kiedy przyjdzie lipiec i sierpień, to będzie z przyjemnością przychodził.
Dla osób, które nie znają autyzmu, ze stażu takiego już własne doświadczenie jest to, że to są naprawdę bardzo wyjątkowi ludzie, którzy mają niesamowite czasami zainteresowania i naprawdę warto ich poznać, warto wiedzieć, co to jest za zaburzenie i nie bać się, przede wszystkim się nie bać, bo warto poznać tych ludzi.